M Z P I T U kropka T V. Telewizja Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie.
Nowy rok bez alkoholu? Pytamy, czy w korowodzie noworocznych postanowień pojawia się także abstynencja.
Panie dyrektorze, jeśli spojrzymy na początek na te policyjne statystyki mówiące o nietrzeźwych kierowcach złapanych na gorącym uczynku, mundurowi mówią, że porównując rok dwa tysiące piętnasty do czternastego jest lepiej. Kilkanaście przypadków mniej. Profilaktycy podobne tendencje zauważają?
Przede wszystkim widzimy zmniejszenie ilości spożywanego alkoholu. To jest dobra wiadomość i to nas cieszy. Natomiast jeśli chodzi o statystyki, to niestety mieliśmy potwierdzenie, że nietrzeźwych na drogach było porównywalnie do roku czternastego. Być może, yy, i to bym przyjął jako, jako dobrą monetę, yy, jest jakaś tendencja, która mówi o pewnym spadku tego procederu, jeśli chodzi o nietrzeźwych.
Policjanci zwracają też uwagę, panie dyrektorze, na to, że alkohol to jest w ogóle jedna z najczęstszych, jeśli nie najczęstsza przyczyna ich wizyt w domach mieszkańców Olsztyna. Nowy rok, nowe wyzwania, jakieś nowe pomysły, żeby no, walczyć ciągle z tym bolącym zjawiskiem.
Ja tylko poprawię, nie walczyć, my nie jesteśmy na żadnym polu bitwy. Walka też zakładałaby, że któraś ze stron musi polec, tutaj nikt nie polegnie, natomiast my rozwiązujemy pewne problemy i od dłuższego czasu staramy się robić to w sposób taki systemowy. Tu mówię o profilaktyce oczywiście. I ciągle ten sam przekaz, on się nie będzie zmieniał, dlatego że my jasno mówimy, no jeśli zaczęliśmy o nietrzeźwych kierowcach, to mówimy zero tolerancji i zero promili e, alkoholu we krwi. Takie jest wskazanie i tylko takie może być kierowane do kierowców. Jeśli chodzi o rodziny, bo powiedział pan również o tym, że alkohol rzeczywiście w Polsce jest przyczyną no, bardzo wielu problemów społecznych. Nam najbardziej zależy na rodzinie, dlatego że również i rozbite rodziny, i przemoc w rodzinie to są wszystko dysfunkcje, które do-, dotyczą no, bardzo wielu osób w rodzinie, w szczególności również dzieci. A więc w naszym wyzwaniu profilaktycznym na ten rok nadal będziemy skupiali się na tym, żeby pomagać wszystkim tym rodzinom, w których zaistnieje problem alkoholowy.
Pytamy o postanowienia noworoczne i łączymy wątek z alkoholem. Pana zdaniem dobry pomysł, że jako postanowienie, żeby ograniczyć albo totalnie zaprzestać?
Znaczy pomysł dobry dla tych, którzy mają problem, ponieważ ja mógłbym w drugą stronę, że tak powiem sobie, obiecywać, dlatego że nie miałem jakby specjalnych z tym problemów, także dla ludzi, którzy się z tym zmagają, pewnie jak najlepiej. I jak najbardziej popieram. Na pewno mniej, im mniej, tym lepiej.
Każdy wie, czy, czy może spożywać alkohol, czy nie. Powinien to każdy wewnętrznie czuć. Czy ja...
Jako postanowienie noworoczne dobre?
Do, jako postanowienie noworoczne na pewno dobre.
Kolejna porcja statystyk, panie dyrektorze, tym razem C B O S i dane mówiące o tym, że jedna piąta Polaków alkoholu nie tyka. To dobra informacja, dobra wiadomość?
To jest bardzo dobra wiadomość, dlatego że abstynencja jest w ogóle pewnym wyznacznikiem generalnie ilości spożywanego alkoholu oraz problemów alkoholowych oraz jest wartością. Abstynencja, do czego bardzo zachęcamy, no przede wszystkim w wychowaniu młodego człowieka. Stawiamy na to, żeby rodzice właśnie te poprzeczki wychowawcze stawiali bardzo wysoko, jeśli chodzi o swoje dzieci, żeby właśnie uczyli ich do abstynencji. A więc dawali rzeczywiście osiągnięcia, które w wieku dorastania, w wieku jedenastu, dwunastu, trzynastu lat są bardzo trudne do spełnienia, ponieważ grupa rówieśnicza, ponieważ presja rówieśnicza, ale właśnie abstynencja ma być tą zbroją, która będzie tworzyła pe-, pewien, pewien falochron, pewien taki właśnie wyznacznik odporności dziecka na problemy, które mogą go spotkać.
Nowy rok to jest czas, pierwsze dni nowego roku, czas postanowień. One są przeróżne. Warto stawiać sobie może takie rodzaj ograniczenia, właśnie jeśli chodzi o alkohol, ale nie tylko.
Myślę, że tak, chociaż wiemy wszyscy, że te właśnie noworoczne postanowienia są najmniej warte, ale to nie szkodzi. Zawsze jestem za tym, żeby w każdym momencie roku, niech to będzie początek roku, postawić sobie jakieś wyzwania. Chcę tu powiedzieć, że przede wszystkim jeśli chodzi o alkohol, o środki psychoaktywne, to lekarze nie mają złudzeń. Nawet ograniczenie, jeśli ktoś pali papierosy, jeśli ktoś używa alkoholu, ja nie mówię o nadużywaniu alkoholu, mówię o używaniu alkoholu. Ale jeśli właśnie spróbuję sobie zrobić pewną abstynencję, niech to będzie na, nie wiem, miesiąc, nawet dwa, może pół roku, od tak po prostu, to lekarze, jeszcze raz podkreślam, nie mają żadnych wątpliwości, że to służy zdrowiu.
M Z P I T U kropka T V.